W ostatnim czasie na prawie wszystkich legionowskich osiedlach mieszkaniowych doszło do serii kradzieży metalowych kratek znajdujących się przed wejściami do budynków, żeliwnych krat ściekowych oraz pokryw do włazów do studzienek kanalizacyjnych. Do największej liczby tego typu zdarzeń doszło na osiedlu Sobieskiego.
To jest jakaś plaga. E, ci, co kradną, no może myślą, że to jest zabawne, natomiast no, to naprawdę może mieć groźne konsekwencje. E, ktoś wychodząc z klatki wieczorem nie zauważy tego, no wiadomo, że coś, coś sobie może zrobić, tak? E, natomiast e, kradzenie tych dekli z kanalizacji deszczowej czy sanitarnej, czy z komór ciepłowniczych, no też niesie za sobą ryzyko i niebezpieczeństwo.
Na całym osiedlu skradziono około dwudziestu kratek sprzed wejść do budynków i około piętnastu pokryw ze studzienek kanalizacji deszczowej i sanitarnej.
Złożyliśmy doniesienie na policję, zawiadomiliśmy też Straż Miejską, wskazaliśmy miejsca takie, gdzie najczęściej się zdarzały kradzieże.
Administracja osiedla Sobieskiego poprosiła też policję o kontrolę skupów złomu.
Policjanci są stale zadaniowani pod kątem ujawniania kontroli osób, które mogły mieć związek z tego typu kradzieżami. Również policjanci dokonują kontroli placówek skupów złomu. Przypominam, że taki właściciel skupu złomu ma obowiązek spisywania z dowodu osobistego osoby, która chce sprzedać złom. Właściciele skupów złomów byli pouczeni, że mają natychmiast informować nas, jeżeli ktoś chciałby sprzedać złom, właśnie taką kratkę żeliwną.
Na efekty nie trzeba było długo czekać. Informacja przyszła jednak nie od właściciela skupu złomu, ale od jednego z mieszkańców Legionowa.
Koło godziny czternastej trzydzieści mój dyżurny, dyżurny Straży Miejskiej, otrzymał anonimowy telefon, że ktoś kradnie, że, że trzej mężczyźni kradną kratki na osiedlu Piaski, na ulicy Piaskowej. Podał dokładnie lokalizację i radiowóz Straży Miejskiej, dwaj strażnicy udali się radiowozem Straży Miejskiej tam na miejsce.
I zatrzymali złodziei. Zabezpieczyli też skradzioną przez nich kratkę ściekową. Zatrzymani to dwaj mieszkańcy Legionowa i jeden Podlasia. Zostali oni przewiezieni na komendę i przekazani w ręce policji.
Zespół do spraw wykroczeń ukarał trzy osoby, trzech sprawców mężczyzn, mandatami karnymi.
Bo wartość skradzionej kratki nie przekroczyła dwustu pięćdziesięciu złotych.
Czy oni więcej ukradli? Trudno mi powiedzieć. Na pewno to, co strażnicy ujawnili, to nie ma wątpliwości. To była ich robota.
W tym przypadku dzięki czujności jednego z mieszkańców złodzieje zostali zatrzymani, a skradziona przez nich kratka ściekowa wróciła na swoje miejsce. Zarówno policja, jak i Straż Miejska, a także administracja osiedla apelują do mieszkańców Legionowa, aby nie obawiali się informować o innych tego typu przypadkach. Służby zapewniają, że będą reagować.